Krew wraca do serca nieutlenowana żyłą główną górną i żyłą główną dolną i wpada do prawego przedsionka. Z prawego przedsionka zastawką trójdzielną, zastawką przedsionkowo-komorową wpada do prawej komory. Z prawej komory zastawką tętnicy płucnej wpada do tętnicy płucnej i wchodzi do lewego płuca i prawego płuca. Z płuc wraca aż czterema żyłami płucnymi już natlenowana. Z prawego płuca i z lewego płuca do lewego przedsionka. Z lewego przedsionka zastawką przedsionkowo-komorową, tym razem lewą zastawką przedsionkowo-komorową dwudzielną, trafia do lewej komory. Z lewej komory zastawką aortalną do aorty i do całego ciała.